Igor, jak się czujesz przed tym momentem? Cicho, no dajcie mu powiedzieć.
118.
No nie, tu każdy by chciał. To kto może?
18 pasów każdy.
Tata robi podsumowanie. Tata robi podsumowanie. Mama do góry, stop, stop, stop! Ja zdjęcie chcę zrobić, powoli.
Ale matka wredna była,
Powoli, powoli, powoli. Poczekaj, poczekaj. Uwaga, młody, odsuń się, odsuń się tutaj, bo ja to muszę nagrać.
Się matka przypierdolę.
Uwaga! Grzejemy! Hop!
O ja.
Brawo. I braciszek. Oj, tu będzie. Poczekaj, stop! Poczekaj, poczekaj. Jak grzeczny był czy nie, braciszek?
Dał mnie, ale taburetką.
Poczekaj, zdjęcie ci zrobię. Trzymaj do góry pas. Poczekaj, poczekaj, stop. Będziesz słynny na całą Polskę. Poczekaj. Ja tylko, no. I dawaj! Zobaczymy. Brawo! To samo. Kto teraz? Kto teraz bije?
Najmłodszy!
A dziadek nie bije?
Ale najmłodszy!
Jak masz na imię? Grzeczny był brat? Grzeczny był starszy brat? Nie wiesz. Poczekaj, do góry pas, do góry pas. Ale tak, wyżej, tak złap. Tak złap. O tak, trzymaj, wyżej, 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 o tak. I dawaj. Jest! Brawo! Dziadek, chrzestny teraz, tak? Tata na końcu. Poczekajcie.
On się boi, żeby nie zabrakło.
Uwaga, uwaga, stop, stop, stop. Poczekajcie, poczekajcie, stop! Tata, do góry pas, trzymaj, ja chcę zrobić te zdjęcie takie. O, teraz można trzasnąć. Jest, brawo! Tata dał tak po synowsku. Dziadek! Teraz dziadek! Uwaga, stop! Chrzestny. O! Dziadek! Dajcie dziadkowi. Dziadek, do góry pas. Do góry, pokaż, pokaż, jak pas trzymasz. Dziadek wali. Jest, brawo. Kto teraz? Stop! Ale tutaj dziewczyna się... Siostra czy kto? Siostra! No, do góry pasa. Poczekaj, o tak, poczekaj. Będziesz słynna na całą Polskę. Dawaj.
Chrzestna, zapraszamy chrzestną. Teraz tu ta pani, koleżanka, tak? Kuzynka. Kuzynka, ale poczekaj, pas do góry, do góry, no weź, to zdjęcie ci zrobię. Poczekaj, trzymaj tak, ale tak się poważnie trzymaj. I teraz jedziesz. Tak, może. Jest! Chrzestna, chrzestna! Chrzestna zapraszamy, chrzestna! Do góry pas, do góry chrzestna, pokaż, jak trzymasz. Brawo. Jedziemy. Następna, przyjaciółka. Ale to... Stop! Poczekaj, poczekaj. Do góry pas trzymaj, trzymaj pas do góry. Do góry. Jest, brawo. Nie to. Chrzestny teraz. Chrzestny, stop, chrzestny. Chrzestny. Chrzestny, do góry pas.
Dawaj tak dobrze,
Chrzestny. Pokaż, jak pas trzymasz. Wyżej. O, jedziemy. Tak. Wow! Pogłaskać, można pocałować. Ciocia! Ciocia teraz! Ciocia.
Kazali mi!
Stop, ciocia! Uwaga, ciocia. Ciocia wali. Brawo! No, tą grzeczny. Symbolicznie. Kto teraz? Mama mówi.
Koleżanka!
A dziadek kiedy? Dziadek nie był. Był. Wujek chrzestny. Poczekaj, wujek. Daj, poczekaj, zdjęcie ci zrobię. Stop.
Dawaj!
Dawaj. Jest. Wow! Przyrzeczenie. Będzie pamiętał chrzestnego wujka.
Jeszcze trzy!
Jeszcze trzy. Odsuwamy się tutaj, odsuwamy się. Odsuńcie się, odsuńcie się. Teraz kto bije? Ciocia?
Koleżanka!
Kto to jest?
Koleżanka!
Przyjaciółka, przyjaciółka, poczekaj.
Jeszcze trzy!
Jeszcze trzy, tyle trzymamy. Poczekaj, stop, stop, daj zdjęcie zrobić. Do góry pas. Walisz. Dawaj. Brawo. Proszę pilnować, tak? Uwaga, to kolega? Kuzyn.
Do góry pas. Tak. Dawaj. Jest. Wow, nie, na piwo z tobą nie pójdzie. Ostatni tutaj. Ostatni, tak? Karol, wujek. To będzie ostatni. Do góry. Ostatni. Podsumowanie.
Mój będzie najmocniejszy, pamiętaj.
Ostatni. Do góry pas. Brawo. I uwaga, co teraz będzie? Co będzie? Zaśpiewamy. Co? Specjalnie dla ochrzczonego już.
Maja, bierz pana teraz!
Brawo! Brawo dla Igora! Słuchaj, idę do ciebie, poczekaj, stop! Poczekaj, Igor, na przesłuchanie. Widzę, jak tam się czujesz po tym zabiegu.
Karma wraca! Karma wraca! Karma wraca!
Ale pójdziesz na piwo z nimi, czy nie?
Na takiej opcji nie ma. Pozdrawiam Karola!
Dziadka. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Tu nie pozdrawiam, włócznie go wszystkim.
Ale słuchaj, to jest tradycja. Dzięki nim będziesz pamiętał ten dzień, także nie możesz się gniewać, bo to jest raz w życiu. Oni ci krzywdy nie chcieli zrobić, to było przyjacielskie, <laughs> żebyś pamiętał ten dzień. Nie martw się, bo to nie jesteś pierwszy, nie ostatni. Bawmy się dalej, proszę Państwa. Brawo, że wytrzymałeś. Kielicha, dawaj. Kielicha dajesz? Już nie. Okej. Dziękuję Pani za pomoc. Brawo, brawo dla jubilata. I bawmy się dalej, zgaśmy światło. Bawmy się.